Pierwszy etap rajdu Kuwejtu za nami. Dzisiejszego dnia kierowcy mieli do pokonania 6 odcinków specjalnych. Wszystkie próby rozegrane zostały po drogach piaszczystych. Ale to nie to było główną zmorą dzisiejszego etapu. Nasser Al-Attiyah, jak i Yazeed Al-Rajhi rozganiali dzisiejszego dnia wielbłądy. To one przysprawiły im główne problemy, zwłaszcza Nasserowi, który stracił na drugim odcinku około 15 sekund do szejka Khalida Al-Qasimiego. Kierowca Citroena DS3 RRC zaczął od wygrania dwóch pierwszych odcinków, ale głównie dzięki błędom rywali. Problemy miał również Abdulaziz Al-Kuwari, jednakże on cierpiał na niedostatki w mocy w swoim Fordzie Fiesta RRC. Nasser Al-Attiyah mocno naciskał swoich rywali i dzień zakończył z przewagą 12,5 sekund nad szejkiem Khalidem Al-Qasimi. Trzecie miejsce zajął Yazeed Al-Rajhi. Niestety on nie dość, że rozganiał wielbłądy, to i również nie ustrzegł się kilku problemów.